Wtorek, dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć i trzydzieści cztery, chyba trzydzieści cztery minuty. Nie no, co jestem. Minutę, minutę liczę. Tak, i kolejny rozdział z agentem federalnym. Jak długo?
Ile to może jeszcze potrwać?
No, zaraz powinien skończyć.
No i widocznie na coś czekamy. No cóż, no mamy przecież nasze okulary, prawda? No one mają parę fajnych funkcji. <laughs> Bomba. Piłka. Bayer. <laughs> Takie, nie wiem, Sony P S P trzy, nie? <laughs> Dobrze, jeszcze raz. Za chwilę ktoś na nas dziwnie spojrzy. <laughs> O co chodzi? Dobra, starczy. Dobra, schowaj zabawkę. Przepraszam was na chwilkę, za chwilę wrócę. Dobra, to w takim razie wstaniemy. Nie no, chyba jeszcze nie będziemy. Musimy na coś zaczekać. No, trochę się dłuży. Zmieniłeś garnitur, stary. Dobra, wstań stąd. <laughs> Nie no, jasne. Nudy. Pery. Nic? Iwo?
Chyba przyszła pora na zabawę z Iwo.
Nie, to cierpliwość. O, właśnie. Chyba czekaliśmy na szefa.
Charlene, wychodzę, potem przejrzę raporty. Odwołaj wszystkie popołudniowe spotkania.
Dobrze. A, panie kapitanie, jest tu agent Norman Jaden z F B I.
A no tak, Jaden. Oczekiwaliśmy pana przybycia. Trochę się śpieszę, może pan pójść ze mną, porozmawiamy po drodze.
Tak, oczywiście. Chciałbym się zorientować w sytuacji, zanim zaczniemy, ale to chyba niezbyt dobry moment.
Świetnie.
Nie, może być teraz. Z tym, że mam konferencję prasową. Odbywają się codziennie. Proszę mi wierzyć, czasem nie wiadomo, co im powiedzieć.
No, konferencja prasowa na twoim stanowisku jest najważniejsza.
Na szczęście dziś mamy coś nowego. Poznał pan porucznika Blake'a?
Tak, spotkałem go rano.
Działa według własnych metod, ale to dobre glina, na pewno się dogadacie. A może umie pan wiązać krawat?
No tak.
Że co, proszę?
Będę szczery, poradzilibyśmy sobie bez pomocy F B I, ale prasa nie daje nam spokoju.
Tak.
Sprawa zabójcy z origami zupełnie nas zaskoczyła, a teraz wszyscy o niej mówią.
No, przynajmniej można się nauczyć, jak wiązać krawat na podstawie gry Heavy Rain.
W tym kraju są setki zabójców, ale nam trafił się naprawdę wyjątkowy cudak. Zostawia kwiaty i figurki origami. I bądź tu mądry. I nagle zbiega się prasa. I my stajemy się najciekawszym miejscem na ziemi.
Mam za zadanie aresztować mordercę. Z całym szacunkiem, sir, ale reszta to już nie moja sprawa.
Hmm.
E, nie.
Dobra, skończmy mu ten krawat szybko.
Oczywiście, że nie. Ja tylko proszę o wyraźne postępy.
Muszę, muszę cały czas trzymać te klawisze, nie zauważyłem o tym.
I to szybko. Prasa chce złapania sprawcy, a my musimy jak najszybciej podać im go na talerzu. Hmm. Nieźle. Niezastąpiona Charlene pokaże panu gabinet.
Facet, który nie umie wiązać krawat. No świetnie.
A jeśli to pana interesuje, to zapraszam na konferencję prasową. Rozezna się pan trochę w tutejszym klimacie politycznym.
Dziękuję panu.
Witaj w klubie, Jaden.
Palant. Ech. Konferencja prasowa, spacer Blake.
Gdzieś widziałem Blake'a. Może powinienem z nim pogadać.
Tak, ja też widziałem gdzieś tutaj po... Gdzieś tutaj był. O, co matko, sterowanie. Ja was, ja ci pro... O, jest Blake. Siedzi sobie przy biurku. Papierkowa robota.
Jestem gotowy. Może zaczniemy od rozmowy o śledztwie.
Mam parę rzeczy do zrobienia. Jeśli to panu pasuje, pogadajmy później.
Dobra. Nie ma sprawy.
Drugi raz mnie zbywasz, koleś.
Proszę dać znać kiedy.
Kolejny palant, już widzę, że będzie konferencja prasowa, Charlie.
Muszę zobaczyć się z sekretarką Perry'ego, żeby pokazała mi mój gabinet. Chcę zacząć pracę.
No. Dobra, w takim razie olejemy tą konferencję prasową. Zbiórka na prezenty dla Larry'ego.
Ładny zegarek.
A, to tradycyjny prezent dla naszych nowych poruczników. Każdego roku kupujemy taki sam z okazji awansów, od dwudziestu lat. To bardzo dobry podarunek w takiej sytuacji, no i przy tym praktyczny.
Hmm, czyli tandetny złoty zegarek, tak?
Może się pan dołożyć do funduszu, brakuje nam jeszcze kilku dolarów.
Czemu nie?
Proszę pogratulować ode mnie Larry'emu.
Na pewno nie zapomnę.
Kapitan Perry mówił, że pokaże mi pani mój gabinet.
Gabinet pokażesz mi, siostro.
Oczywiście. Proszę tędy.
Fajnie, skoro mamy pracę w policji, to na pewno będzie nam potrzebny właśnie gabinet. Ciekawe, co nam przygotowali.
Hmm, tutaj. Jakieś reprezentacyjne miejsce? Czy jakiś... A...
To mój gabinet?
Tu kazano mi pana przyprowadzić. Jakby co, wie pan, gdzie jestem.
No, ekstra. <laughs> Mogli chociaż pajęczyny wysprzątać. Ale chlew.
Dobra, do roboty.
Do roboty, stary, to najpierw trzeba zrobić porządek. Akta, gabinet.
Rety, to raczej jakiś większy schowek. No cóż, prosiłem o cichy kąt do pracy i chyba mam, co chciałem.
Cichy kąt do pracy. Tu nikt nie zagląda chyba od lat. Dobrze, w takim razie weźmy się do pracy. No. Przecież wykonałem. To nam nie będzie potrzebne. Jaki kurz, Jezu. Teraz możemy usiąść. Hmm, świetnie. No i cóż, to nam da wymarzony efekt. Dobra, pajęczyny olać. W takim razie odpalam okularki i zobaczymy, co tam, jakie dowody zebraliśmy.
Po pierwsze, zmienić gabinet.
To ten e, patent jest po prostu genialny. Bardzo mi się to podoba. Wiesz, tak. Tak, czy chcemy mieć taki gabinet? Las? Czy ja chcę być w lesie? Niekoniecznie. Co mamy jeszcze? Mamy... Otwórz to. Co to jest? Hmm. Surowy, ale zarazem bardzo spokojny. Podoba mi się. Świetnie wykonane. Co mamy jeszcze? Otwórz. Wow! <laughs> A taki widok będzie mnie dekoncentrować. Co mamy dalej? Tu mamy las. Nie, woda jakaś. No w takim razie mamy cztery. Więc sprawdźmy to. Wow! <laughs> Pomysły mieli bombowe. Pod wodą. Nie, to też będzie mi coś rozprasza. Najbardziej mi się podobała mm, powierzchnia Marsa. Tak, to mi się najbardziej podoba. Rewelacja. Świetnie wygląda. Na czymś takim mogę pracować. W takim razie wyczyść wszystko. Akta. Sprawdźmy akta.
O, zabójca z origami. Eee, modus operandi zabójcy z origami. Najpierw to sprawdźmy. Otwórz.
Osiem ofiar w ciągu ostatnich trzech lat. Sami chłopcy w wieku od dziewięciu do trzynastu lat.
Bardzo mi to przypomina książkę właśnie Alex Kawa, Dotyk zła.
Brak śladów przemocy. Ofiary znikały w miejscach publicznych w biały dzień. Żadnych świadków. Ciała znajdowane trzy do pięciu dni później. Utopione. W deszczówce.
Dość okrutny sposób. Eee, a modus operandi? Otwórz.
Ten sam rytuał. W dłoni origami, na piersi orchidea. Ofiary znajdowane zawsze do sześciu godzin od chwili śmierci. To znaczy, że trzymano je przy życiu przez kilka dni, a potem topiono. Przepytano ponad trzy i pół tysiąca osób.
Bardzo okrutny sposób.
Przesłuchano ponad setkę podejrzanych. Nie natrafiono na żaden trop.
No dobra, czy w takim razie analiza? Nie, nie to chciałem. A w takim razie analiza.
Zabójca jest biały, w wieku od trzydziestu do czterdziestu pięciu lat. Inteligentny, opanowany i stanowczy. Typ pedanta. Posiada samochód. Prawdopodobnie pracuje, ale ma swobodny czas pracy.
To dużo mówi o sprawcy. Analiza geograficzna? Hmm, niemożliwa. Za mało danych, tak? Dobrze, w takim razie jeszcze sprawdźmy analizę. Miejsce zbrodni.
Tam, gdzie znajdowano ciała, zawsze przebiega linia kolejowa. A wszystkie ofiary znikały jesienią.
Wszystkie zniknęły jesienią. Go, a analiza geograficzna?
Zabójca szybko poczuł się pewnie. Swobodnie działa coraz dalej od miejsca zamieszkania. To utrudni stworzenie profilu geograficznego sprawcy.
Hmm, dość duży obszar do, do przeszukania. Dobra, wyczyść wszystko.
Eee, w takim razie wskazówki. Może coś znajdziemy ciekawego. Ślady opon. Mm, analiza. Co to za samochód? Eee, tutaj jest
Zabójca chyba jeździ Chevroletem Malibu z osiemdziesiątego trzeciego.
Chevrolet Malibu z osiemdziesiątego trzeciego. To dużo mówi. No jest geograficzne. Mogę sprawdzić, gdzie są takie samochody? Niestety, za mało danych. No dobrze, to w takim razie inna wskazówka. Orchidea. Nie, figurka origami. Analiza.
Brak odcisków i dowodów. Nie ma się na czym oprzeć.
Dziwne. Czyli co, kupne? W takim razie jeszcze ostatnie. Orchidea. Analiza. Co to za gatunek przede wszystkim? I gdzie można taki dostać? Może kwiaciarnię sprawdzimy w takim razie.
Hmm, popularny gatunek. W niczym nie pomoże.
Mhm. Analiza geograficzna. Gdzie można dostać takie?
Orchidea to popularny kwiat.
O matko.
Do kupienia w każdej kwiaciarni.
Nic to nie da. W takim razie wyczyść wszystko. I na tym byśmy skończyli.